Dobra. Hej, siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy z Pomidorem V R w Animal Company mity. Przy, przyjdź tutaj. Halo, gdzie ty jesteś? Jest! Co to jest? Jezus Maria! No, że to jest. To jest Pomidor V R i dzisiaj nagrywamy właśnie mity, tak jak mówiłem. Nie wiem, ile ich będzie, bo, bo my je teraz będziemy wymyślać niestety. A mi się nie chciało wymyślać ten. Yy. Zostawcie lajka i suba. Tam na dole w opisie będzie link do Discorda, jak chcecie ze mną nagrać. Po prawo na górze będzie film o pierwszych mitach, jakby to pierwszy film o mitach, więc zapraszam, więc przechodzimy do mitów.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze tutaj, tutaj, gdzie ja pokazuję, jest mój drugi kanał, Pomidor V R, podłoga A C. Wbijajcie, tam będę nagrywał odcinki z Animal Company.
Co się z moimi oczami dzieje? <laughs> Więc ty, gad ty gadasz, a, mi, a mi gałki oczy wychodzą.
Nie wiem, ale będę tam nagrywał odcinki z A C, jak wiecie. Aha, e, będę tam nagrywał z A C, czasami z nimi, czasami bez nich.
No patrzcie, widzowie, o, oczy, oczy mi wychodzą.
Tutaj macie, tutaj.
Mów coś.
Tutaj, tutaj macie, tutaj, tu, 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 tu.
Widzisz? O, gałki mi skaczą, dobra. O, chodź, pierwszy, od razu jak już tutaj jesteśmy, to pierwszym mitem będzie, czy jeśli włożymy zużytą rakietę do Stasza, czy ona się odnowi. Dobra.
I szybko ją włóż, bo ona znika po chwili.
Czekaj, muszę... Sekunda, muszę sobie oczyścić plecak.
Chyba już znikła.
Łap. Nie... Oj, odnowiło się!
Pusta.
Ej, wystarczyło, że wejdę do Stasza, patrz. Piszę kod, uciekam i jest.
Ty!
To... Mia...
Chłopie!
Miałem tego mi mita inaczej sprawdzić, ale jednak nie. Więc pierwszy mit potwierdzony. Dobra, widzowie, kolejnym mitem jest to, że jeżeli twój kolega zginie albo go zabijasz przez przypadek, i jeżeli on ci włączy, włączy jakby, wrzuci włączoną enderperłę do plecaka, to on się odrodzi tutaj, więc zabijam cię i ci od razu...
Na... Nagrywam moją perspektywę, żeby nie było.
No dobra. Trzy, dwa, jeden. Dobra, umarł. Dziwnie się potknął, ale to nic. Teraz od razu jak się zrespi, to rzucam mu enderperłę, żeby się tu zrespił.
Jestem.
No i pomidor się tu zrespił.
Ej, pa... Ej, patrzcie, jak ja mam jasno!
U mnie jest ciemno, widzowie, patrzcie.
Okej.
A zaraz i będzie fo pomidora, więc ja nie wiem, jak to wygląda, to dopiero będziecie wy widzieć.
Chłopy.
Więc on pewnie widzi...
Patrzcie na to, ja tam wszystko widzę z samego dołu.
Serio? Dobra, to tutaj pokażę foła widzom, bo ja sam ja nie widzę do samego domu.
No.
Więc przechodzimy do kolejnego mita. Dobra, kolejny mitem, widzowie, jeszcze można się przyczepić do, do, do goblina grapplerem. Nie można. Mi do balony. Od razu. Oj! Ale poleciałem tysiąc kilometrów.
Dobra, idę szybko. Pomidor, idę, idę cię ratować z bronią, dobra? <laughs> Yeah, szybko. Poczekaj na mnie, nie wiem, trzymaj się tam gdzieś grapplerem, ja szybko idę z bronią, taką potężną bronią, więc się przygotuj lepiej.
O, będzie ciekawe.
Chodź ty, goblinie, za to, że mnie ściągnąłeś. Eee. Dobra, zginął.
Hii! Nagle drugi goblin z tego wychodzi.
Uuu. Chickena sfrizuję, bo mi się nudzi. Co ty tu robisz?
Nagrywałem mity.
No i mamy odcinek, nie możesz sobie być. <laughs> Dobra, widzowie, kolejnym mitem jest to, że czy można przepychaczką się przykleić do kurczaka, więc idziemy się przywitać z kurczakami.
O. Cześć, kurczaki!
Kurczaczki! Kur... Co to jest?
Jadę na jego kiacie.
Czekaj, bo ja najpierw muszę... Nie ma, ej, nie mam kilofa. Pożyczysz mi kilo? A weź ty kilofem walnij.
Nie.
Odsuwaj się, bo to wybuchnie.
Moja ławka.
To wybuchnie!
My shit.
Jak? Jeden, dwa, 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 dwa!
Ten update chyba... T, oni serio.
Ej, pomidor! Rzucam gra... Bo... Rzucam atomówkę w serwersach. Pomidor, uciekaj! Pomidor, gdzie ty jesteś?
Obok pomarańczowych serwerów, a ty?
Nie, nie zabiło cię to, jak wybuchałem to w rakietnicę?
Nie zabiło, ale Green Light Red Light też nie zabiło.
A gdzie ty? A ty tu jesteś, dobra, chodź.